Cześć, nazywam się Marta Milach-Ogórek i jestem opiekunką programu grantowego Laboratorium Pomysłów, który realizujemy we współpracy z firmą Johnson and Johnson.
Cześć, a ja nazywam się Łukasz Hak i pracuję w dziale medycznym i współpracuję z Inkubatorem Uniwersytetu Warszawskiego w tym projekcie.
Dlaczego firma Johnson and Johnson zdecydowała się wspierać taką inicjatywę?
Ponieważ firma Johnson and Johnson jest firmą innowacyjną, a Inkubator Uniwersytetu Warszawskiego też jest innowacyjny. I dzięki Wam możemy współpracować z bardzo młodymi ludźmi i gdy tylko się dowiedziałem, że jest taka możliwość, od razu się zgodziłem.
Jak oceniasz dotychczasowe projekty zgłoszone do programu?
Uważam, że są fascynujące. Uważam też, że studenci, którzy złożyli, myślą w zupełnie inny sposób niż my myślimy. Jestem tym zafascynowany. Bardzo dużo się od nich uczymy, z tego względu, że firma farmaceutyczna działa troszkę w usystematyzowany sposób, a to, co wy przedstawiacie, to jest zupełnie nowy sposób myślenia. Dostajemy od studentów i widzimy w tych pomysłach, to jest zupełnie nowe podejście, bardzo kreatywne, zupełnie nowe idee. Jestem bardzo otwarty na te ciekawe pomysły.